Cześć moi drodzy, witajcie w Retrowizji. Ten odcinek chciałbym poświęcić temu tematowi, który tyczy się mojej pracy na giełdzie, ale jeszcze nie na warszawskiej giełdzie retrogamingowej, tylko na giełdzie elektronicznej na ulicy Batorego, gdzie w sumie zaczynałem swoją pracę z grami wideo. Początki mojej pracy miały miejsce w dwa tysiące szóstym roku, stąd właśnie tytuł odcinka Warszawska Giełda między dwa tysiące szóstym a dwa tysiące dziesiątym rokiem. Mimo że pracowałem tam dłużej, stwierdziłem, że ten okres będzie najciekawszy ze względu na to, że na samym początku mojej pracy, kiedy właśnie miałem styczność z tym miejscem, z giełdą na ulicy Batorego, działo się tam najwięcej. I przez to, że był to też najwcześniejszy okres związany z moim zatrudnieniem, wtedy jeszcze nie było tak dużej mody na retro, w sumie to w ogóle jej nie było, w związku z tym były tam zupełnie inne ceny, moi drodzy. No i to też wiązało się z tym, że oczywiście dostępność była większa, ponieważ zainteresowanie było mniejsze, ceny były niższe, konkurencja praktycznie nie istniała, jeżeli chodzi o rynek retro, bo wszyscy interesowali się obecnymi generacjami. Tak więc, no cóż, no zupełnie inaczej to wyglądało, jeżeli chodzi o poziom trudności względem kolekcjonerstwa, co istotną, to jest istotną sprawą. I chciałem o tym wspomnieć przez to, że jest sporo ciekawych sytuacji, o których warto wspomnieć w tym wypadku, jeżeli chodzi o moją pracę w owym miejscu. Chociażby przez to, że zdarzały się wtedy naprawdę bardzo interesujące transakcje, które były sugerowane przez samych klientów. No i do dzisiaj mam efekty tych transakcji u siebie w kolekcji i rzeczywiście były to rzeczy bardzo niespotykane, które już wtedy odznaczały się pewną wartością oczywiście, no ale teraz no, są one droższe, miejscami nawet wielokrotnie, ale przynajmniej dwu, trzykrotnie, tak, tak. W związku z tym taka pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, jeżeli chodzi o to, jak wyglądał rynek, ale też jak wyglądała kompetencja osób, które handlowały tam w okolicy, przez to, że to była nieprofilowana giełda, w przeciwieństwie do tego, co teraz organizuję w postaci profilowanej warszawskiej giełdy retrogamingowej, tam byli bardzo rozmaici wystawcy, którzy zajmowali się komputerami, drukarkami, w związku z tym tuszami. Byli tam ludzie o bardzo różnych profilach, ale czasami też zdarzało się, że można było u nich dostać jakieś gry, Natomiast polegało to głównie na takim towarzyskim układzie, który był dla wszystkich bardzo wygodny, no bo jeżeli wchodził jakiś zainteresowany gość, klient na teren giełdy, no to było widać od razu, czy, czy coś trzyma, czy chce coś sprzedać, czy może raczej nie trzyma i, czy, i chce coś kupić, ale jeżeli już coś miał w ręku, no to prawdopodobnie wiązało się to z profilem jednego z konkretnych stanowisk. W związku z tym, jeżeli na przykład ja akurat miałem to szczęście, że miałem stanowisko bardzo blisko głównego wejścia od stodoły, od razu wiedziałem na przykład, że o, no ten pan tutaj ma, ma drukarkę, w związku z tym będzie potrzebował tuszy, bo ją przed chwilą nabył. No to od razu można było odesłać do kolegi, który zajmuje się drukarkami. Jakiś inny pan tutaj chodzi z monitorem komputerowym, no to pewnie będzie chciał go sprzedać i może przy okazji coś kupić, w związku z tym odsyłał się do stanowisk typowo komputerowych. No ja natomiast pracowałem od samego początku w sklepach związanymi z grami wideo typowo. I to konsolowymi grami wideo, nie były to gry komputerowe. W związku z tym no też miałem profil bardzo jasno ustalony, chociaż bywały również firmy, które zajmowały się po prostu grami, no to w moim zainteresowaniu zawsze były gry konsolowe. I mimo tego, że wtedy te profile firm raczej nie skupiały się na retro per se, ale mm, były dosyć tolerancyjne względem skupowania różnych przedmiotów. Skupiały się głównie na obecnych generacjach, no wtedy to była generacja PlayStation trzy, to wtedy była nowość, to zaczynało wtedy wchodzić, kończyła się PlayStation dwa, w związku z tym dwójka była na porządku dziennym. Wtedy bardzo mocno taniała, co też mogę pokazać na przykładzie, co udało się kupić. P S trzy dopiero wchodziła, w związku z tym była, no, powiedzmy, w tym momencie odpowiednikiem PlayStation pięć, te tytuły były relatywnie drogie, ale przy zmianie generacji zawsze można coś wyłapać, chociażby właśnie przez to, że bardzo dużo ludzi pozbywa się starszego systemu na rzecz zakupu tego, co obecnie jest najpotężniejsze na rynku. No, natomiast jeszcze jeżeli chodzi o tych ludzi, którzy tam chodzili między stoiskami, kiedy zdarzali się, kiedy zdarzały się osoby, które miały właśnie gry wideo, czy to na Nintendo, czy na PlayStation, czy też czasami jeszcze się na Sega Dreamcast zdarzało, chociaż to już oczywiście bardzo sporadycznie, no bo od lat już Segi na rynku nie było, niestety, ale się zdarzało, zdarzało się, no to wtedy te osoby były odsyłane do mnie. Zresztą nawet jeżeli nie były bezpośrednio, bo często wszyscy byli bardzo zajęci, to siłą rzeczy i tak w końcu podczas tego rotowania po całej giełdzie w końcu trafiali do stanowisk z grami wideo, gdzie byli w stanie sfinalizować transakcję. No i moi drodzy, teraz tak, ja tutaj zerkam w lewo, ponieważ mam tutaj kilka ciekawych eksponatów i na przykład, o, P S dwa, o tym mówiłem, to może od niego zaczniemy. Rzecz, która teraz jest raczej niespotykana, czyli Silent Hill Collection. Mam nadzieję, że go będzie dobrze widać.
Bardzo ciekawa kompilacja, rzeczywiście bezkompromisowa. W środku y, znajdują się trzy odsłony Silent Hilla z trzema instrukcjami. E, I są to wszystko płyty w pierwszych edycjach, są trzy pełne instrukcje. O, co widać tutaj? Widać płyty też, mam nadzieję. Dużo tego jest, nawet mam jeszcze reklamówkę. E, Silent Hill Experience na P S P. Trzy instrukcje. O. W związku z tym widzicie, że tak naprawdę była to, można powiedzieć śmiało, taka, takie zbiorcze wydanie e, pierwszych edycji w kompilacji nazwanej, nazwanej właśnie Silent Hill Collection. W związku z tym, no nie dziwię się, że do dzisiaj ta wartość e, tego zestawu rzeczywiście jest dosyć wysoka. E, I rzadki jest to tytuł, natomiast wtedy e, było tego trochę, wiecie, naprawdę, mimo że to jest Limited Edition Silent Hill Collection, to wtedy tego było. To nie było tak, że trafia się jedna i ja od razu się rzuciłem, bo tutaj taka okazja. Tego było, zdarzało się na giełdzie trzy, cztery sztuki gdzieś sobie tam lawirowały i cały czas były dostępne. Zresztą nawet to leżało i nikt tego nie chciał, prawda? A w związku z tym zwróćcie uwagę na to, jaka teraz byłaby reakcja, gdyby ktoś zobaczył taki tytuł, a jaka była reakcja w dwa tysiące szóstym, siódmym czy nawet ósmym roku. Zresztą nawet przy dziesiątym to jeszcze nie było jakieś nie wiadomo co. W związku z tym dało się to nabyć i zresztą e, tutaj akurat cenę pamiętam, zresztą e, wtedy to kosztowało i to było dużo, e, bo trzeba było za nią zapłacić aż sto pięćdziesiąt złotych. E, I było to jeszcze raczej liczone na takiej zasadzie, że no są trzy gry, to po pięć dych, no to dosyć dobre tytuły. Zresztą wtedy jeszcze była bardzo popularna mm, kolektorka Silent Hilla dwójki w takim kartonowym opakowaniu, na pewno kojarzycie. Ona wtedy była wszędzie. Nikt jej nie chciał za trzydzieści złotych. Zresztą tak samo Suikodeny, cztery, pięć, wszystko to leżało. Drakengardy. Pamiętam doskonale, że było tych er pe gów bardzo dużo na PlayStation dwa i przez to, że wchodziło PlayStation trzy, raczej zainteresowanie było minimalne. Ale co ciekawe, jeżeli chodzi o PlayStation trzy, jeszcze skoro już o tym mówimy, też pamiętam taką sytuację, że przyjechał taki młody człowiek, nastolatek, myślę, że na pewno <laughs> jeszcze był wtedy przed dwudziestką. Ja zresztą chwilę po, więc no, starzy nie byliśmy. I mm, pamiętam, że strasznie chciał sprzedać Dark Souls, tylko ten Dark Souls, no to już było troszeczkę później, bo jednak trzeba było poczekać do premiery, jeszcze Demon's Souls w międzyczasie, więc to już było troszeczkę później, ale e, pamiętam właśnie, że nieco po premierze Dark Soulsa pierwszego, mimo tego, że jak wiecie, e, a jeżeli nie, to zachęcam do wcześniejszych filmów, ja też bardzo lubię mm, serię From, w ogóle ich dokonania, to zauważyłem, że on ma Dark Souls w edycji, której nie kojarzę. A to dziwne, bo starałem się być na bieżąco i stwierdziłem, że kurczę, jeżeli nie wiem, co to jest, no to raczej nie jest popularne. I moi drodzy, to był Dark Souls Prepare to Die Edition w Steelbooku. Mam go tutaj w protektorze, w związku z tym pozwolę sobie go Wam pokazać, bo ten protektor chroni nie tyle też steelbook, co e, zewnętrzny sleeve. Tak to wygląda. Bardzo ładna edycja. Tutaj akurat płytę już mam wyjętą do zbiorczego opakowania, żeby tego cały czas nie otwierać, nie wyjmować, no bo jak się domyślacie, chodzi o wartość kolekcjonerską, ale był tutaj oryginalny soundtrack, instrukcja, no i oczywiście ten steelbook. E, moi drodzy, no i dlaczego, dlaczego to było wtedy niekojarzone? Otóż jak się potem dowiedziałem, no bo oczywiście sprawdziłem, była to edycja dostępna wyłącznie w sklepie Zabi, która ukazała się w liczbie pięciu tysięcy, pięciu tysięcy sztuk, w ilości pięciu tysięcy sztuk. W związku z tym, no, pfuh, nie, niespotykana sprawa. A pamiętam, że osoba, która właśnie ten młodzieniec, który <laughs> chodził z tą grą, obszedł całą giełdę, całą giełdę i nikt nie chciał tego od niego wziąć. No, bo każdy miał Dark Souls, tutaj jeszcze jakaś taka edycja, ale to chyba nic ciekawego. I on za to chciał dostać sześćdziesiąt złotych bodajże. I nikt tego nie chciał za, od niego kupić za te sześćdziesiąt złotych. Jak podszedł do mnie, to jeszcze mi się udało e, kupić ją bodajże chyba za pięćdziesiąt złotych, bo już mu było troszkę wszystko jedno, już stracił nadzieję, że to sprzeda. No jeżeli chodzi o obecną wartość, to zachęcam do sprawdzenia na Price Charting czy eBayu. Rzeczywiście wzrost jest znaczący. No ale tego się można było domyślać. Zresztą jeszcze inną sprawą bardzo ciekawą było to, że no wiecie, to była giełda, to nie był taki typowy sklep, czyli handlowało się pod namiotami, gdzie towar był rozstawiany na takich drewnianych stolikach. W związku z tym to wszystko było takie bardzo obwoźno-handlowe, nie było to w żadnym wypadku kojarzące się z prestiżem. Natomiast były tam oczywiście bardzo różne osoby, były tam też różne firmy, też poważane, które zresztą są do dzisiaj na rynku. I to ludzie doceniali, w związku z tym w tamtych latach tam odwiedzających było bardzo dużo i było też odwiedzających już wtedy kolekcjonerów.
I pamiętam, że no oczywiście no chodziło wtedy o to, żeby podtrzymać też kontakt z klientem, co akurat nie przysparzało mi za bardzo kłopotów, bo jak wiecie, bardzo interesuję się grami, no i też ludzie, którzy byli zainteresowani transakcjami ze mną też nieraz byli tym bardzo zainteresowani. Nie było to tylko hobby czy kupowanie gier dla dziecka, tylko chodziło o finalizację swojej pasji, tak, o to, żeby rzeczywiście cały czas się realizować. No i wielu kolekcjonerów tam poznałem już wtedy. Natomiast pamiętam, że <clears throat> przez dłuższy czas rozmawiałem z jedną osobą na temat Pegasusa, na temat ośmiu bit, na temat N E S-a, na temat Segi Master System, o tym, jak to było kiedyś wspaniale i że teraz też jest spoko, ale trzeba pamiętać o korzeniach. No wiecie, taka normalna gadka odnośnie tego, jak się spotykamy z entuzjastami retro, chleb powszedni, prawda? I była taka osoba, która stała obok i ona za bardzo nie uczestniczyła w tym dialogu między nami, ale w pewnym momencie, kiedy mój pierwszy rozmówca odszedł, to tamten drugi człowiek zapytał: wie pan, bo pan słyszę, że tak się pan interesuje i e, cały czas pan tym żyje, e, a ja mam taką kolekcję, ale mi to już nie sprawia radości e, i chciałbym się wymienić, bo mi już nie zależy tutaj na e, zyskach, nie chodzi o monetyzację tego wszystkiego, po prostu chciałbym się wymienić i chciałbym, żeby te przedmioty dawały komuś taką radość, jaką mi dawały do tej pory, bo no ja już tego nie czuję. No dobrze, no stwierdziłem, że nie ma problemu, będzie mi bardzo miło, tylko wie pan, no nie wiem, co pan ma do zaoferowania, no i też nie wiem, czego pan oczekuje. A on powiedział, że jemu chodzi tam o PlayStation dwa, bo chciałby po prostu sobie pograć na PlayStation dwa, teraz jest duża dostępność tytułów, relatywnie tanich, no bo już trójka była na rynku. No i tylko chciał mieć takim ładnej, w jakiejś ładnej edycji, znaczy w dobrym stanie, nie tyle. Edycja, chodziło o to, że była kompletna po prostu, żeby był to komplet. No i miałem akurat dwójkę, która była rzeczywiście bardzo ładna, bo to był ten model dziewięć tysięcy, w związku z tym już z wbudowanym zasilaczem Slim w białym pudełku, co było specyficzne, charakterystyczne, bo wcześniejszy był w żółtym, co możecie kojarzyć. Natomiast stwierdziłem, że okej, no akurat mam. Zresztą była w pięknym stanie, bo miała jeszcze nawet folijkę na środku tego loga, w związku z tym na, na, w sumie to na całej połowie, bo ten konkretny model był do połowy matowy, a do połowy był piano black, w związku z tym wszystkie te paluszki tam zostawały, ale był to bardzo dobry model jednak mimo wszystko. I pamiętam, że tam jeszcze była ta folijka zabezpieczająca, prawda? W związku z tym wiecie, że rzeczywiście no to był produkt praktycznie nieruszany. Ja go też kupiłem wcześniej od kolekcjonera bodajże z tydzień temu, no i akurat trafił się inny człowiek, który chciałby mieć P S dwa w dobrym stanie, no to jest idealny. Powiedziałem, dobrze, to nie ma problemu, ja panu ją zostawię, proszę potem przyjść Jeżeli będzie pan coś miał, ja jestem tam, giełda była do czternastej wtedy. Ja jestem do godziny czternastej, w związku z tym zapraszam. A powiedział, że okej. No wiecie, ja tam się nie nastawiałem, bo zazwyczaj jest tak, że jak ktoś mówi, że zaraz przyjdzie, to bardzo często nie przychodził. No, tak to już, tak to już jest. Myślę, że osoby, które pracowały w handlu, doskonale zdają sobie z tego sprawę, że ktoś idzie do bankomatu i już nigdy z niego nie wraca, jakby go ten bankomat pożerał. No ale <laughs> to normalna sprawa. Natomiast ku mojemu bardzo miłemu zaskoczeniu tamta osoba wróciła i, i przyniosła rzeczy w takiej siatce, jak taka baba z targu, wiecie, taka materiałowa siata w szkocką kratę duża. No i powiedział, że przyniósł te rzeczy, które ma na wymianę. I no mam je tutaj z boku. Pierwszą rzeczą, którą mi pokazał, był Neo Geo Pocket w pudle. Kompletny Lynx. Do tego były zestawy gier. Zarówno do Neo Geo, jak i do Lynxa. Do Neo Geo to były kompletne wydania, do Lynxa było tam dużo O M-ów, czyli bez pudełek. Poza tym było jeszcze kilka gier na Super Nintendo, jak bodajże Fatal Fury, które wymieniłem, bo nie były, nie było kompletnym Anglikiem, w związku z tym tutaj pozwoliłem sobie na rotację, no bo to jest u mnie wyznacznik tego, co mogę dołożyć do kolekcji, to zawsze musi być pełen Anglik. No ale widzicie, prawda? Chodzi o tą skalę, już nie będę wam tutaj wszystkiego pokazywał, ale chodziło o to, że przyniósł dwie kompletne konsole z papierologią, w pudełkach, angielskie wydania. W związku z tym, no, do dzisiaj oczywiście mam je w kolekcji, mimo że tutaj pudełka nie są w stanie tak typowo kolekcjonerskim, to naprawdę są niezłe. Są niezłe, nie mają jakichś wielkich tutaj przedarć, raczej przetarcia. No i rzeczywiście są całe razem, razem ze wszystkimi insertami. I już wtedy zdawałem sobie sprawę z tego, że kurczę, no przecież to jest bardzo dobry towar. I mówię, mówię, wie pan, no przecież to jest rzecz nieproporcjonalnie bardziej wartościowa w stosunku do PlayStation dwa. Nawet jeżeli zaproponuję panu gry do tego wszystkiego, to w dalszym ciągu to nie będzie odpowiednik wartości. A on powiedział, że zdaje sobie z tego sprawę, ale po prostu chciałby wziąć to ładne PlayStation dwa z kilkunastoma tytułami, które oczywiście otrzymał. No i się wymieniliśmy, moi drodzy. I takie sytuacje się zdarzały. Naprawdę to nie było tak, że była jedna na dziesięć lat, bo ja tam trochę pracowałem jeszcze później. Tak więc to się naprawdę trafiało. To się naprawdę trafiało.
I ten człowiek rzeczywiście dał mi to wszystko. Ja, jak się domyślacie, do dzisiaj doskonale pamiętam swoją wdzięczność i to, jaki byłem strasznie szczęśliwy. Jeżeli jakimś cudem ten człowiek to będzie oglądał, to oczywiście serdecznie go pozdrawiam, bo też mówiłem mu, że te konsole zostaną u mnie w kolekcji i nie będę ich wymieniał, bo mają dla mnie wartość sentymentalną i tak rzeczywiście jest. I tak rzeczywiście jest do dzisiaj. Nie mam zamiaru się tego pozbywać. Więc jeżeli by się tak wydarzyło, to serdecznie pozdrawiam, proszę o komentarz oczywiście. Natomiast jeszcze ważną sprawą jest to, że wtedy też pracowałem oddzielnie jeszcze w sklepie stacjonarnym, od poniedziałku do piątku w sklepie, a w weekendy na giełdzie. W związku z tym no, sporo wtedy pracowałem, ale no, jak się robi, to się lubi, to, to nie jest to aż tak męczące, jak się domyślacie. <clears throat> I wtedy też rzeczywiście byłem bardzo na bieżąco, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w sklepach, bo no wtedy dużo rzeczy się kończyło i zaczynało. Tak jak było w PlayStation dwa i PlayStation trzy, tak samo było z D S-em, który też już wtedy był u schyłku i były bardzo ciekawe promocje. Na przykład Chrono Trigger, już pomijając nawet kwestię giełdową, chociaż jego też było bardzo dużo na giełdzie. Chrono Trigger kosztował tak sto dwadzieścia złotych w używce, mniej więcej. A pamiętam jeszcze doskonale, że w Empiku warszawskim, kiedy Empik schodził z tego towaru na rzecz sukcesora w postaci trzy D S a, było mnóstwo tych Chrono Triggerów wystawionych w promocji za trzydzieści siedem złotych. W związku z tym, no wiecie, prawda? trzydzieści siedem złotych. Już nie będę mówić, że nowe, bo z Empiku, bo Empik też potrafił odfoliowywać gry, zafoliowywać. Ja też kupiłem kilka nówek, które jak się okazały miały zapisane save state'y. Były po prostu save'y na nówkach, tak? Już oczywistym było to, że nie było tam banderoli Nintendo na, tym, na tych triggerach i było to foliowane właśnie w ten sposób. No ale tak to kiedyś wyglądało. Tak czy inaczej, nawet za używkę, prawda? trzydzieści siedem złotych. O czym my mówimy? Zupełnie co innego. W związku z tym sami widzicie, że to nie jest tak, że jeżeli w tym momencie zajmujemy się kolekcjonerstwem przez ileś lat i zbieramy te gry, no nie od dzisiaj, nie od roku, nie od pięciu, tylko rzeczywiście trwa to już bardzo długo, to nie trzeba było dysponować takimi funduszami, jakimi trzeba dysponować teraz, żeby nabywać te przedmioty, bo ja przyznaję się bez bicia, gdybym teraz miał zacząć wszystko od nowa, gdybym miał teraz kupować te wszystkie rzeczy, to mnie by na to nie było stać, po prostu, one są już za drogie. Tak więc wiecie, no to jest też taka, przyznam nieskromnie, nagroda za konsekwencje, tak, że Było warto, rzeczywiście. I bardzo się cieszę, że się udało. Zresztą mm, znam też ludzi, którzy od lat konsekwentnie realizują swoją pasję. E, w tym momencie serdecznie pozdrawiam Marka chociażby, zresztą Mariusza, Marcela e, i te osoby, które rzeczywiście trwają w pasji od bardzo wielu lat, i Kenia oczywiście. Natomiast wiecie, dużo jest osób, które można by wymienić i też e, proszę nie czujcie się pokrzywdzeni, jeżeli e, zostaliście pominięci, no bo jest tych kolekcjonerów naprawdę wielu i wszystkich Was pamiętam, wszystkich Was szanuję. Te wszystkie osoby z długim stażem mm, rzeczywiście potrafią docenić to, ile ich to kosztowało czasu. Bo nie chodzi tylko o pieniądze, wiecie, chodzi o zaangażowanie emocjonalne. Chodzi o to, że to jest styl życia, po prostu. To nie jest kwestia tego, że kupujemy jakiś przedmiot i on potem będzie drogi. Tutaj nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby kochać te gry wideo, prawda? No ale mm, obcowanie z nimi jest bardzo istotne, przechodzenie ich oczywiście też. A że się przy okazji okazało, że jest to dobra metoda inwestycyjna, świetnie. Bardzo się cieszę, że nasza pasja została w ten sposób doceniona i że wiele osób w tym momencie ma sentyment. Zresztą też nie mogę w tym momencie zapomnieć o osobach, które dopiero zaczynają swoją pasję, są młodymi ludźmi i widzą w tym wielki potencjał, bo też serce rośnie, kiedy pracuję w muzeum i widzę nastolatków, którzy preferują gry z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych zamiast najnowszych Assassinów, prawda? Super, bardzo się cieszę. Ale no, stare wygi <laughs> kiedyś miały łatwiej po prostu, taka jest prawda. Natomiast nie poddajemy się i walczymy dalej, młodzież też będziemy wspierać. Co jeszcze ważne, moi drodzy, jeżeli chodzi o takie ciekawe sytuacje, pamiętam też, że przyszła do mnie osoba, która miała chociażby o Game Boya, Pocketa, też komplet, zresztą cały czas mam go tam u siebie na wystawce, ale też właśnie ładny stan, też z papierologią, no i ze wszystkim w środku, więc cieszę się, że się udało. I tych Game Boyów też było sporo. I klasycznych, i S P ków, i S P ków model drugi z podwójnym podświetleniem, tak więc sto jeden, a nie zero jeden, ten A G S-ik, więc wiecie, no to po prostu miało miejsce. Wtedy można było nabywać takie przedmioty i to nie było wcale rzeczą, która byłaby niezwykle sporadyczna. To się zdarzało dosyć często.
Moi drodzy. I tak to kiedyś wyglądało. W związku z tym taki odcinek troszkę bardziej sentymentalny odnośnie tego, jak to drzewiej bywało, o ile łatwiejsza była ta dostępność, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o giełdy elektroniczne, komputerowe, elektroniczne, no bo jeszcze wcześniej, jak wiemy, była giełda na Grzybowskiej, potem część osób z Grzybowskiej przeniosła się na Batorego, też do Warszawskiej Giełdy Elektronicznej, gdzie obecnie znajduje się Warszawskie Muzeum Komputerów i Gier, gdzie organizuje Warszawską Giełdę Retrogamingową. To w dalszym ciągu jest ta sama sfera, prawda? To są bardzo często nawet ci sami ludzie, podobni organizatorzy. Oczywiście no, niektórzy z biegiem lat odpadli, ktoś nowy się pojawia e, i, i tak to się kręci. Natomiast aura tych miejsc jest, była i jest dla mnie zawsze istotna, dlatego też starałem się odtworzyć to miejsce, tego ducha na warszawskiej giełdzie retrogamingowej, no bo w tym momencie już no, Grzybowskiej nie ma, jak wiemy, od lat. E, potem na Batorego, które, gdzie handel na Batorego zaczął się w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych. No ja tam już siłą rzeczy przybyłem później, a i tak tam wtedy jeszcze naprawdę handel kwitł. Tam bardzo dużo się działo. To było świetne miejsce pracy. Ja wtedy byłem na studiach i naprawdę nie narzekałem jako e, praca dodatkowa, weekendowa na studiach, praca na giełdzie była czymś świetnym. Zresztą, jak się okazało, wpłynęło ona na całe moje późniejsze życie. Chociaż grami interesowałem się już od dziewięćdziesiątego ósmego roku jako dziecko. Kiedy zagrałem w Okarynę Czasu, to już o tym wspominałem kiedyś w odcinku poświęconym początkach kolekcjonerstwa, który był nagrywany razem z Markiem. Natomiast no, wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że kurczę, coś w tym jest rzeczywiście, jest olbrzymi potencjał tego typu pracy. I teraz, gdy na to patrzę i widzę, jak zmieniał się ten rynek, jak zmieniła się giełda na Batorego, no bo obecnie ona jest już bardzo malutka. Niewielu tam zostało wystawców. Zostali ci najtwardsi, których też serdecznie pozdrawiam. Ale tam nie było już tego klimatu grania, tam nie było tego znerdzenia, tam nie było już tych entuzjastów, którzy przychodzili grupowo sobie też pogadać z nami wszystkimi, z innymi graczami. I tak mi tego brakowało, że no, stwierdziłem, że trzeba coś z tym zrobić i dlatego obecnie zajmuję się właśnie tym, czym się zajmuję. Stwierdziłem, że chciałem wam, chciałem wam to wszystko pokazać, opowiedzieć, co jest moim motywatorem, dlaczego zacząłem to robić, dlaczego za tym tęsknię i dlaczego kiedyś było łatwiej. Ale też nie chodzi o to, że jak to teraz się mawia, kiedyś to były czasy, a teraz nie ma czasów. No cóż, kiedyś rzeczywiście było wspaniale, ale obecne czasy my tworzymy, moi drodzy, my jesteśmy za nie odpowiedzialni, w związku z tym Jeżeli jesteśmy sentymentalni, miejmy w pamięci to, co tak bardzo zawsze kochaliśmy, realizujmy swoje pasje i twórzmy ten piękny rynek, twórzmy tę pasję, twórzmy to, co nas motywuje do tego, by cały czas oddawać się naszemu hobby. Bo jest to rzecz niezbywalna, tylko trzeba o to dbać, tak? To jest po prostu taka higiena naszych zainteresowań. Musimy być konsekwentni i w tym momencie sami wykre- wykreujemy sobie takie czasy, jakie są dla nas najlepsze i będą one trwały teraz. <laughs> Chyba już takim podsumowaniem należałoby to zakończyć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia w retrowizji i na wszystkich wydarzeniach. Cześć!